To jest taka forma zapisu właśnie opisowa, czyli po prostu ciągiem zapis jest metryczny. W osiemnastym wieku pojawia się nowa forma zapisu, to już jest po wprowadzeniu reformy przez Fryderyka Wilhelma. Mamy formy tabelaryczne. Jak wiadomo, Niemcy musieli mieć porządek w swoich dokumentach. Mamy imię dziecka, mamy także imię księdza, który wyświęcał to dziecko, miejsce urodzenia, tu mamy akurat Baborowo, Baborówko, Szamotuły.
Szamotulski ochrzcił
Mhm.
Fibius, to jest syn, tak?
Tak.
To jest kwestia zebrania prawy. Ja zaczynając swoją przygodę z genealogią wiedziałem tylko tyle, że mój, mój pradziadek miał na imię Wojciech, nic poza tym. Należy tematykę kontynuować, bo to jest, to nie jest pro-, problem łatwy, prosty.
No widzę, że już w tej chwili dużo błędów popełniłam, dlatego muszę nadgonić to wszystko według tych instrukcji.
Ja się przymierzam do odtworzenia drzewa genealogicznego mojej rodziny, także przydatne będą te zajęcia na pewno.
Także wie pan, no pojedzie pan do, yy, do Lublina na przykład i będzie miał księgi parafialne w języku polskim. Urzędu Stanu Cywilnego część w języku polskim, a część właśnie cyrylicą pisaną.
Ja mam to szczęście, że moje znajduje się wszystko w tych okolicy.
No. Musimy się uczepić pewnych, pewnych takich informacji, które będą dla nas ważne. Miejsce, skąd pochodzili małżonkowie, rok, w którym małżeństwo zostało zawarte. Tutaj mamy nawet podpowiedź, nie? Mamy non, ale dziewiątka jest tutaj w nawiasie.